Zanim zaczniemy odcinek, chciałbym złożyć Wam życzenia z okazji zbliżającego się lub już obecnego w naszych domach święta Wielkiej Nocy. Nagrywając odcinek czasami trudno jest przewidzieć termin jego opublikowania. Być może w tle słyszycie ubijanie kotletów, ale to tylko oznacza, że święta już tuż, tuż, albo już nawet się zaczęły i ludzie zaczęli oczywiście robić ich ulubioną potrawę, czyli każde święta, każdy weekend oczywiście schabowe, no jak żeby inaczej. Po pierwsze, życzę Wam dużo zdrowia, ponieważ to ono jest najważniejsze i nie mówię tu tylko o obecnej sytuacji na świecie. Po drugie, życzę Wam, abyście spotykali samych wartościowych ludzi na swojej drodze. Nie tylko takich, od których możecie się czegoś nauczyć, ale i takich, którzy po prostu na Was zasługują. Po trzecie i najważniejsze, abyście nieco spowolnili tempo codziennego życia po to, aby uczynić to, na co niekiedy nie macie czasu. Aby zrobić coś, co nie zajmie Wam więcej niż 5 sekund. Coś, co może uszczęśliwić bliźniego. Nie bójmy się poświęcenia kilku sekund swojego życia, które sprawią, że druga osoba będzie uradowana niczym cały świat na zmartwychwstanie Chrystusa. Zatem poświęć swoje 5 sekund i kliknij łapkę w górę, zostaw suba i napisz piękny komentarz pod tym filmem. Ok, jak widzicie, dostałem kolejną paczkę od firmy Komodo i na samym początku chciałem oczywiście podziękować bardzo za kolejną przesyłkę i za kolejną możliwość sprawdzenia, co znajduje się tutaj w środku. Dzisiaj postaram się naprawdę nie przedłużać. Ostatnio wyszło ponad 10 minut, no ale był wielki konkurs, który już jest rozwiązany oczywiście. Więc dzisiaj lecimy z kolejną paczką, zobaczymy, co tym razem dostałem w tej pięknej przesyłeczce. Traktuję to jako taki prezent Wielkanocy, no bo teraz wiecie, no smutne czasy, wiecie, jaka jest sytuacja na świecie, więc mam nadzieję, że to mi troszkę ten dzień umili, że będę nieco zadowolony. Czuję znowu, że jest tu karton, więc wydaje mi się, że tu nie jest tylko jedna zgrzewka energetyków, ponieważ ona była pakowana no mniej więcej w takiej niskiej paczce, no tak, żeby się zmieściły te puszki z energetykami. Tutaj jest karton, więc wydaje mi się, że jest coś więcej, a co? Tutaj powiem wam, że totalnie nie mam pojęcia, co może być w środku. O ile przy poprzedniej domyślałem się, że mogą tam być izotoniki i że będzie tam koszulka, nie spodziewałem się energetyków, o tyle tutaj nie mam zielonego pojęcia, co jest w środku, więc bez zbędnego przedłużania będziemy zabierali się za otwieranie. A ja jeszcze wam tylko przypomnę, że 3 albo dwa pierwsze linki, nigdy tego nie pamiętam i powtarzam to w każdym filmie, że nigdy tego nie pamiętam, to będą linki do firmy Komodo, do fanpage'a, na którego was serdecznie zapraszam, ponieważ jest tam organizowanych bardzo dużo konkursów od firmy Komodo, gdzie możecie sobie wygrać a to jakiś mix energetyków, a to jakiś jeden smak energetyków, a to izotoniki, a to koszulkę, więc warto naprawdę tam wbijać. Drugi link oczywiście to będzie link do sklepu Komodo, gdzie możecie taką paczuszkę albo mniejszą, albo większą sobie zamówić, więc zapraszam serdecznie. Zawsze też wspominam o smakach, więc w tym odcinku tego nie zabraknie. Tutaj wyświetlają wam się niektóre smaki, bo nie są to wszystkie smaki. Ja polecam, tak jak zawsze mówię, kaktus Waranżada, którą ostatnio dostałem, jest totalnym sztosem. Różowy grapefruit, o którym zawsze też wspominam. Pina colada, która mnie bardzo zaskoczyła, i mango marakuja to są moje totalne, totalne, totalne sztosy. Ostatnio też posmakowałem czarną porzeczkę, o której wam zapomniałem powiedzieć. Posmakowałem czarną porzeczkę i powiem wam, że jest ona liderem wśród tych wszystkich smaków. Wszystkie smaki zobaczycie sobie, bo tutaj macie tylko niektóre. Wszystkie smaki zobaczycie sobie na stronie, tam będziecie mogli też to zamówić, więc dwa pierwsze albo trzy pierwsze linki opisu zapraszam serdecznie. My przechodzimy do otwierania tej pięknej paczuszki. W sumie to kartona, zaraz zobaczymy. Dobra, lecimy. Dobra, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo lekko tu niektóre rzeczy poprzestawiałem i zabieramy się za otwieranie tej pięknej przesyłeczki. Postaram się być delikatny, chociaż kurna, nie wiem, czy też tak macie, że jak otwieracie paczki, to zawsze uwielbiacie wszystko porozrywać, kurna, porozwalać w drobny mak i jak najszybciej się do tego dostać, więc pewnie poza kamerą i po cięciu taką właśnie technikę będę obierał. Okej, dobrałem się do kartonu, na którym jest Ungbitte sofort überprüfen oder Vermalenge, czy coś takiego, więc kto z was zna angielski, to proszę mi to w komentarzu przetłumaczyć, będę bardzo wdzięczny. I ten karton, chyba jest po prostu inny karton schowany niż ostatnio, bo wygląda nieco, nieco inaczej. W ogóle na wagę, bo nie powiedziałem wam, na wagę chyba mniej więcej jest tak jak ostatnio, albo ta jest troszkę cięższa, nie wiem. Dobra, papier zdjęty, został nam ten karton. Mamy pierwszą za nami. To jest jakaś dwójeczka i chyba dobrze to otworzyłem, w sensie chyba źle to otworzyłem, a to powinno być w ten sposób otwarte. Okej, dobra, dobraliśmy się już do wnętrza tej paczuszki. I co my tu mamy? O kurde, aż mi się chyba mikrofon ruszył. Z tego co widzę, chyba, moi drodzy, mamy tu ponownie, czy to są one? Proszę, żeby to były one. Tak, jest! Moje ulubione, o kurna, moje ulubione niebieskie, przepiękne izotoniczki, zaraz sobie je jeszcze rozpakujemy. O chłopie, dobra. Ostatnio na fanpage'u Komodo była mowa o tym, że jest energetyk, i wam też o nim mówiłem, o smaku coli i jako, że jest on teraz rozgłaszany, to pan Beścior go dostał, ale nie może go wyciągnąć, bo nie ma siły. Dobra, więc robię cięcie. No i dobrze. Panie prezesie, mamy wyciągnięte już dwie przepiękne paczuszki, teraz jeszcze je otwieramy. Jest to, o czym mówiłem, czyli mój ulubiony smak izotoników. Od zawsze ulubiony mój smak izotoników to był niebieski. Jeśli chodzi o Komodo, to tylko jego miałem okazję posmakować i mogę rzec, że naprawdę jest bardzo dobry, więc jeżeli byście chcieli sobie to zamówić, to naprawdę polecam. Smak jest naprawdę spoko. No, do drinka to też bardzo dobrze smakuje, więc polecam. Ale to tak wiecie, to tak na watch, że tak powiem, więc polecam serdecznie. Pierwszy albo drugi link w opisie. Zapraszam. O, więc tak izotoniczki się nazywają przepięknie, a my teraz, o kurna, ty chłopie, trzeba je stąd zabrać na chwilkę. Albo dobra, niech w sumie stoją. My damy radę chyba otworzyć jeszcze tę paczuszkę z Z energetykami o smaku coli. Z energetykami o smaku coli. No, otworzymy jeszcze tę paczuszkę. Energetyki o smaku coli. Zaraz mnie coś po... One są o smaku coli. Ja energetyka od Komodo o smaku coli miałem okazję posmakować w tym moim miksie, czyli w tej totalnie pierwszej paczce, którą od tej firmy dostałem i ją otwierałem sobie na odcinku. Miałem okazję posmakować tylko jednego, no więc powiem szczerze, że wiecie, no po jednym, kurczę, no to trudno ten smak jakoś tam niby wyczuć. Jak na przykład kaktusów już wypiłem, no nie będę mówił, ale szczerze, chyba z 10 jak nie więcej. I ten smak już po prostu jest mi znany, już wiem, czego się mogę po nim spodziewać i że jest zarąbisty, to kolkę będę jeszcze teraz testował. Tego co pamiętam, to on dawał radę. Jedyny energetyk jak na razie, który mi no do końca nie podszedł i miałem być z wami szczery, więc wam to powiem, to był ten energetyk sugar free, czyli ten bez cukru. On ma coś w sobie, co pewne osoby może zaintrygować, jednakże mi jakoś do gustu za bardzo nie przyszedł, ale to nie oznacza, że nie może trafić w twoje, albo w twoje, albo gdzie ja mam kamerę, w twoje na przykład. Jestem mega zadowolony, że ta nasza współpraca cały czas się rozwija, jestem mega zadowolony na to, jak wy, moi widzowie, reagujecie na tę firmę. Sami mnie pytacie, gdzie to można zamówić, czy można dostać to w sklepach. Ja odpowiadam na te pytania, jeżeli jestem w stanie. Z tego, co dostałem wiadomość ostatnio na fanpage'u oraz na streamie, co mi pisali moi widzowie, zamówił sobie widz kaktusa i powiedział, że faktycznie jest mega sztosem, więc jestem mega zadowolony z tego, że mogę reklamować coś, co faktycznie wam smakuje i co faktycznie możecie i sami chcecie propsować. Oczywiście mam nadzieję, że to nie zakończy się na tej przesyłce i dziękuję jeszcze raz. Dwa pierwsze linki w opisie to linki do firmy Komodo, sklep, fanpage, na fanpage'a warto wbijać, bo tam bardzo dużo konkursów jest organizowanych, wszelakich i na koszulki, i na izotoniki, i na energetyki, i na inne rzeczy, więc zapraszam serdecznie. Teraz możemy przejść już z czystym sumieniem do odcinka. No i witam Was w odcinku, moi drodzy. Będzie to odcinek, w którym nie będzie dużej ilości herosów. Wydaje mi się, że nie będzie ani jednego, no ale zobaczymy, jak to się potoczy. Chcę ten odcinek poprowadzić w taki sposób, żeby Wam kilka rzeczy wyjaśnić, żeby na kilka pytań odpowiedzieć i poinformować Was o tym, jak to teraz będzie wyglądało na moim kanale. Jak mogliście zauważyć na ostatnim streamku, powiedziałem Wam, że Margonem jako tako przestało mnie na tyle interesować, żeby szukać herosów i tak dalej. Jest to spowodowane tym, że wiecie, że na każdych moich streamkach i na odcinkach jakby te odcinki zawsze były takie same albo no bardzo podobne pod kątem tego, że no szukaliśmy herosów, biliśmy e2 tam jakby w tle, jako takie przerywniki między herosami i tak to wyglądało. Powiem wam, że jeżeli, zresztą ze wszystkim chyba jest tak w życiu, że jeżeli się coś robi, że jeżeli coś się robi często i w taki sam sposób, to staje się to naszą rutyną, a taka rutyna, w sumie żadna rutyna chyba w życiu nie jest dobra. Więc teraz odcinków takich na zasadzie bijemy sobie herosów i przerywniki to dwójki, nie wiem, czy one w ogóle będą, czy nie będzie ich przez jakiś czas. Jeśli chodzi o samo pojawianie się odcinków, to będzie to na pewno pojawianie się, które będzie ograniczone dość sporo, z tego względu, że po prostu muszę na nowo nabrać chęci do tego, żeby te odcinki kręcić w takiej formie herosowej, nazwijmy to, tak? Więc takie odcinki teraz, jak już będą się pojawiały, to raczej będą to odcinki z e2, dlatego chciałbym, żebyście pisali w komentarzach pod tym odcinkiem, jeżeli macie jakieś pytania, albo pomysły na odcinek, albo chcecie, żebym się na jakiś temat wypowiedział, to żebyście po prostu pisali w komentarzach tematy i żebym ja teraz padł na Anielo, to by wtedy było najlepiej. O, dobra, pozdrawiam serdecznie. Dobra, w sumie Remek ma tu rozłożone mistrzostwo walk, a ja łowcą nigdy nie grałem, więc sobie mogłem dać to na auto, no ale nieważne. Więc jak chcecie, żebym po jakiś temat poruszył, odpowiedział na jakieś pytania, to piszcie to w komentarzach pod tym odcinkiem. I tak to będzie teraz wyglądało. Pytanie, które zadajecie mi i na Instagramie, i na fanpage'u, i na streamach, to jest takie, czy będę grał jeszcze na świecie, którego literka pierwsza to H, czyli na Hypnosie. Nie, nie będę grał, nie pojawi się z tego ani jeden odcinek. Więc poczekajcie, tu byłem, tu byłem, Radosny Remo i Young Remik. Ok, to mogę jeszcze na swoje konto się zalogować, w sensie przelogować się na moje zastępcy. Więc nie pojawi się z tego ani jeden odcinek. Ten odcinek, który teraz oglądacie, będzie zawierał jedną rzecz, która będzie powiązana z tym serwerem. No ale tylko dlatego, że trzeba ją wrzucić, a dlaczego to się przekonacie. To się przekonacie, o co tu chodzi w dalszej części odcinka pewnie. Więc z tego Hypnosa, z tego serwera już, czyli z Hypnosa nie pojawi się żaden odcinek. Nie będę tam grał ani na streamkach, ani na niczym innym. Zastanawiam się tylko, czy usunąć postacie, czy sobie dać to na sybę. Jeszcze się nad tym zastanawiam. Więc tak odpowiadając na pytanie, bo to się pojawiało bardzo często. Okej, no to co? Mniej więcej wiecie, jak to będzie teraz wyglądało, więc odcinki będą się pojawiały pewnie z dwójek i będą to bardziej takie odcinki, w których ja będę poruszał jakiś temat, będę wam opowiadał jakieś historie, czy po prostu poruszał tematy, które wy będziecie chcieli usłyszeć na tych odcinkach. Z tego względu, że muszę nabrać na nowo, wiecie, chęci i takiej werwy do nagrywania odcinków takich, z jakich mój kanał, można powiedzieć, to chyba dość dosadnie słynie. Więc teraz potrzebuję trochę czasu. Odcinki będą się pojawiały na pewno rzadziej. Ze streamkami nie wiem jak będzie. Znaczy ze streamkami będzie tak, że pewnie będziemy sobie ogrywali na nich inne gry, bo muszę Tomb Raidera skończyć, bo zacząłem, a go nie kontynuowałem.
Więc zobaczymy, jak to będzie ze streamkami. Śledźcie kanał po prostu i pamiętajcie, żeby w komentarzach pisać tematy, które chcecie, żebym poruszył, albo jakieś pytania do mnie, albo coś takiego i będziemy sobie robili takie bicie dwójek z poruszaniem różnych pięknych tematów. Też mam pomysł na jedną serię i ona będzie w odcinkach się pojawiała, ale jaka ta seria, to zobaczycie już niedługo, więc śledźcie kanał i co? Czekam, aż się zrespią dwójki. W sumie już tutaj widzę, że to się zaczęło respić, ale poczekam, aż się wszystko zrespi i za chwilkę do Was wracam. Dobra, dwójki się już respią, w sensie już się zrespiły, oczywiście zostaniemy sobie, znaczy nie ubijemy sobie Ananiela i Gotardusa, no bo Remiczka padła niestety, poległa w tej walce. Spróbujemy to zbić na szybkie, bo to jest też chyba mistrzostwo rozdane, no i jak widać się udało, więc jest gites. Dobra, to bierzemy, bo to troszkę pieniążków daje. Co to są strzały? Czy on tych strzał używa? Nie wiadomo w sumie. Dobra, wezmę w razie czego. Wezmę w razie czego. Te strzałki piękne. Przelogujemy się na kolejną postać. W ogóle ten unboxing tej paczki, który widzieliście na początku odcinka, nagrywałem wczoraj, czyli 11 kwietnia, czyli w sobotę. Dzisiaj jest niedziela, jest 12 kwietnia i jest godzina 10:15, to może będziecie mogli zauważyć zaraz na zegarku jakimś serwerowym, jeżeli to taki się znajduje na Infinity. Jest zegarek? Nie, nie ma zegarka niestety. No nieważne, jest godzina 10:16, u mnie zazwyczaj jest tak, znaczy nie zazwyczaj, tylko jest to u mnie tradycja taka w święta wielkanocne, że zawsze wstaje się rano i o godzinie 8, ewentualnie no, kilka minut po, czy tam no, do pół godziny, maksymalnie po 8, jest śniadanie świąteczne, więc to jest dzień, że ja zawsze wiem, że zbliża się Wielkanoc, w sensie, że już przyszła Wielkanoc, ponieważ zawsze muszę nastawiać sobie 2, 3, 4 budziki czasami, żeby wstać i po prostu sobie wstać, ogarnąć się i wiecie, i zasiąść do stołu, bo trzeba też być no tak w miarę ładnie ubranym, w sensie, że nie można usiąść w dresach. Tak to u mnie wygląda. Nie wiem, jak jest u was, więc chciałbym się dowiedzieć, więc napiszcie mi w komentarzu, jak u was wygląda Wielkanoc. Czy to się różni czymś od takiego normalnego dnia, czy trzeba być jakoś w miarę odświętnie przynajmniej ubranym przy stole, siadając i tak dalej, i tak dalej. Czy to każdy sam sobie je śniadanie, czy jecie razem, wspólne, rodzinne. Jestem mega ciekawy, bo kurczę, u wielu osób wygląda to różnie. Nawet u moich znajomych, jak tak podpytywałem, czy tam gadaliśmy sobie na Discordzie, na TeamSpeaku, czy gdziekolwiek, to u nich też to wygląda nieco inaczej. Niektórzy mówią, że a tam kiedy wstanę, to sobie zjem. Niektórzy faktycznie mają coś takiego, że też muszą wstawać rano, znaczy muszą, taka jest po prostu tradycja, więc wstają rano. Więc jestem ciekawy, jak jest to u was, więc napiszcie mi to oczywiście. Dobra, ubijemy sobie jeszcze buraska. Cyk, burasek ubity, piękny. Teraz tak, władca rzek był, wójt Wistuła również, wójt Wistuła również. Dobra, zobaczymy sobie, czy ta remiczka już wstała, czy ona już żyje, czy ona jeszcze nie żyje. Teraz zobaczymy.
Jak jej los się potoczył. Więc napiszcie mi to w komentarzu. Pamiętajcie, żeby mi napisać, chociaż wiecie, chociaż tak krótko, jednym zdaniem nawet, jak to wygląda, czy podobnie, czy zupełnie inaczej, czy w ogóle nie ma żadnych zasad, jakichś innych zmian i wygląda to normalnie jak dzień powszedni, więc napiszcie mi to, jestem ciekawy. Serio, jestem mega ciekawy tego, jak to wygląda w różnych domach. Dobra, ubijmy Sataniela, bo do Zufa chyba nawet podejścia to ja nie mam za bardzo. Sataniela to chyba powinniśmy ścisnąć sobie na szybkiej. No właśnie, dobra, easy, easy, zgamy, zgamy. Dobra, na Gotardusa pójdę, ale zrobię wam cięcie, żebyście nie musieli za długo czekać. No więc ja wczoraj nagrałem ten unboxing tej paczuszki od firmy Komodo. I powiedziałem wczoraj chyba na openingu, znaczy na unboxingu, że dzisiaj pojawi się odcinek, nawet napisałem to na społeczności, więc ciążyła na mnie ta odpowiedzialność, żeby dzisiaj ten odcinek wszedł, więc wstałem o godzinie 8, poszedłem się szybko ogarnąć, o chyba 8:20 czy coś takiego. Usiedliśmy do stołu, zjadłem śniadanie i przyszedłem szybko przed kompa, żeby dograć tą resztę odcinka, więc widzicie, jakie poświęcenie, kurde, trzeba czasami okazać, żeby widzowie dostali odcinek tak, jak mieli zapowiadany. Dobra, widzę, że dwójki się respią, więc poczekamy sobie, znaczy wy poczekacie pewnie aż 0 sekund, a ja poczekam sobie 5 minut, no w sumie 6 i za chwilkę sobie jeszcze ubijemy te dwójeczki, które nam zostały. Zajmuję czapkę niewidkę, dobra, czyli czapka piękna niebieska, legendarna jest zajęta. Będzie, wydaje mi się, że będzie jeden drop. Takie mam przeczucie. Może delikatnie. O kurna mać! O kurna mać! O ja pierdzielę, co tu się wydarzyło teraz? Co tu się wydarzyło teraz? Bo nie wiem. Gościu akurat zajął. Ty, a ja chwilę temu powiedziałem, że jak dropnie legenda przy nucie słonia od zmierzchu do świtu, to na pewno ją złapie, ale gościu akurat zajął. Zajął to złodziejka Jadzia. Z Jadzia to dropnął, to Jadziusiu, kochana. Gratulacje oczywiście. Legendy Jadzia to jest gościu, który podarował mi dwie legendy. Jadzia to jest mój widz, pozdrówki serdeczne, gratuluję legendy. No i kurde, aż Jadzia mi napisał na priv, że mnie kocha, na to kurde. Okazało się, że od samego początku, jak biłem E2, Ananiela, Gotardusa i tak dalej, i tak dalej, to tutaj stał demonist pan nicości. Więc nawet jak nie szukam herosów, to ci herosi się po prostu zjawiają. No zwyczajnie się zjawiają i chcą, żeby mi oddać coś. Chcą mi oddać coś fajnego, tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz sprawdzimy, czy to faktycznie jest coś fajnego, czy to jest jakiś krab totalny. Tak, więc to jest taki odcinek nieco informacyjny, który się pojawia z Margo w tej formie, czyli w innej formie niż zazwyczaj, znaczy niż jesteście przyzwyczajeni, więc pamiętajcie, żeby pisać w komentarzu, te tematy różne na odcinki, co chcecie, żebym poruszył, na jakie pytania, żebym odpowiedział i tak dalej, i tak dalej. Z Demonisa spada nam we dwójkę, uhuhu, demoniczny rozpruwacz, ależ przepiękny, przepiękny item, nikt nawet tego nie wziął, więc nieco gardzimy takimi unikatami.
Więc pamiętajcie, żeby to napisać w komentarzu. Ja jeszcze ubiję Aniela, ubiję jeszcze Getardusa i całą resztę tych dwójek i będziemy kończyli. Nie będę tutaj przedłużał, też jestem ciekawy, co napiszecie w komentarzach, co wy sądzicie o tym, że tak teraz będzie na kanale. No ale wiecie, lepiej robić coś w takiej formie, aniżeli zmuszać się i sztucznie jakoś szukać tych herosów i bić ich, a i haha, super, super, mamy tutaj o bacę, bardzo się cieszę, tylko szkoda, że już nie mam z tego radości, nie? Więc jak ta chęć do szukania, do bicia i energia taka pozytywna wróci, to wtedy będziemy pewnie wracali. Kanału nie zamykam i nie ogłaszam też, że kończę z Margo i już nie będę nagrywał Margo i nie będę nagrywał w ogóle na tym kanale YouTube, a po 5 dniach wrócę, czy tam po 10, czy po 2 tygodniach, więc nie mówię tego oczywiście, to tylko informacja, że będzie zmieniona forma jak na razie odcinków. Do odwołania. Do odwołania. Źle się zalogowałem chyba. Tak, źle się zalogowałem. Powinienem się na radosnego Rema zalogować, a nie na Young Remika. Czy radosny Remo może ubić? Może, dobra. Jak one się w ogóle? To jest ta Waenra? Ta, Waenra, dobra. Czyli to jest tak zwana Wenera, potocznie. Okej, złotko spada. Pięknie. No jeszcze dwie dwujencje. Jeszcze dwie dwujencje, okej, czyli na moje konto. Debeściak najpierw, Debeściak on stał, aha, na Rasku, tak? Nie, na tym, o Jezus, na Władcy Rzek. On stał chyba, ale Władcę Rzek chyba biłem przed chwilą. A nie, na Rasku, to co ja? A dobra, na Władcy Rzek stał ten, Remka postać stała, 60 level, dobra, nieważne. Nieważne, never mind, never mind. Okejaski. Okejaski, okejaski, jeszcze dwujencja, jaką jest Burek. I będziemy kończyli. Bo jak obejrzycie ten odcinek, nie wiem, o której on wejdzie, tak planuję. Teraz patrzę, że jest 10:30. Montaż tego odcinka to będzie pewnie w granicach 40 minut, 11. Upload będzie z pół godziny. No tak, no jak się postaram na 12, pewnie 13, pewnie o 13:00 to oglądacie, więc zbliża się pora obiadowa, albo już jest ta pora obiadowa. Jeżeli już jest, to wyłącz ten odcinek, idź zjedź obiad z rodziną i w wolnej chwili go obejrzyj, a jeżeli zbliża się obiad, to szybko sobie ogarnij odcinek, napisz, czy Ci się podobał, łapkę w górę, zostaw subskrypcję, żebyś był na bieżąco, dzwoneczek możesz kliknąć, piękny komentarz i żebyście napisali w komentarzu, to pamiętajcie, o co was prosiłem. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach i pewnie na streamkach, bo będziemy kończyli tego Tomb Raidera. Kończyli w ogóle, na razie na jednym streamie był ten Tomb Raider, więc w ogóle trzeba go na dobre zacząć. I będziemy to oglądali, więc będę grał w grę. A jaką? Tomb Raider. Trzymajcie się.